Mój telefon zabrzęczał. Ledwo zerknęłam na powiadomienie, zanim je otworzyłam, spodziewając się czegoś przypadkowego od mojej siostry, Daniel. Może mimę. Może jednego z tych fałszywych check-inów, które ostatnio robiła coraz częściej. Ale w momencie, gdy moje oczy wylądowały na tekście, mój żołądek opadł. Był to zrzut ekranu z czatu grupowego. A na samej górze jej wiadomość brzmiała: ona jest taka głupia. Wciąż myśli, że nam na niej zależy. Poczekaj tylko, aż dostaniemy to, czego chcemy. Serce waliło mi w żebra. Przeskanowałam czat, śmiejące się emotikony, zgodę ludzi, których uważałam za przyjaciół. To nie była tylko pomyłka. To był dowód. Moja siostra ze mną pogrywała. Od miesięcy zachowywała się miło, sprawdzała, zapraszała mnie na spotkania. Myślałem, że może się zmieniła. Ale dla niej byłem tylko grą. A teraz musiałem dowiedzieć się, czego chcą, zanim wszystko spalę. Przełknąłem grudę zdrady w gardle i zmusiłem palce do ruchu. Ja. Hektarów, hektarów, co to jest? Chciałem zobaczyć, jak zareaguje. W ciągu kilku sekund pojawił się dymek. Daniel. O M G. Zignoruj to. To nie było o tobie. Tylko żart. Racja. Ponieważ śmianie się z oszukiwania nie było po prostu zabawne. Pozwoliłem moim kciukom zawisnąć nad klawiaturą na sekundę, zanim odpowiedziałem. Ja. Och, L O L. Bez obaw. W każdym razie, co mówiłeś o tym weekendzie? Chętnie się spotkamy, uśmiechnięta twarz o uśmiechniętych oczach, kropka złapała przynętę. Daniel. Dlaczego dziewczyna z... Nie mogę się doczekać. Myślała, że wciąż jestem ślepy. To dobrze. To znacznie ułatwiło sprawę. W ten weekend spotkałam się z nimi w modnej kawiarni, grając swoją rolę. Daniel przytuliła mnie, gdy mnie zobaczyła, jakbyśmy były najbliższymi siostrami na świecie. Odwzajemniłam uścisk, dając jej do zrozumienia, że wygrała. Jej przyjaciele przywitali mnie, jakby nic się nie stało. Jakby nie zdemolowały mnie za moimi plecami. Rozmawialiśmy przez chwilę, drobne pogawędki, udawany śmiech, aż słyszałam, że dostałaś podwyżkę w pracy, powiedziała Daniel z błyszczącymi oczami. To dla ciebie coś wielkiego. Och. Więc o to im chodziło. Pieniędzy. Uśmiechnąłem się do nich szelmowsko. Tak. Tylko mała podwyżka pensji. Nic wielkiego. Widziałem rozczarowanie w jej oczach, zanim zamaskowała je udawanym podekscytowaniem. Ale jeszcze nie skończyłem. Szczerze mówiąc, westchnąłem dramatycznie, myślałem o zainwestowaniu w biznes. Może nawet o własnym mieszkaniu. Patrzyłem, jak się ożywiają. Jak sępy krążące nad świeżą zdobyczą. W ciągu następnych kilku tygodni pozwoliłam im myśleć, że zacieśniają uścisk. Daniel zaczęła zachowywać się jak najlepsza siostra.
Zapraszała mnie częściej, dzwoniła codziennie, pytała o moją pracę, plany, finanse. Powinieneś zainwestować w biznes mojego przyjaciela, powiedziała pewnego wieczoru, uśmiechając się. Racja. Ponieważ przekazanie moich pieniędzy jakiemuś oszustowi, którego znała, było świetnym pomysłem. Udawałem, że to rozważam. Kiwając głową w zamyśleniu. Ale za kulisami wszystko blokowałem. Zmieniłem hasła bankowe. Usunąłem Daniel z moich kontaktów awaryjnych. Rozmawiałem nawet z prawnikiem o dodatkowym zabezpieczeniu moich finansów. Ponieważ kiedy ich odetnę, nie dostaną ani grosza. Pewnej nocy Daniel zaprosiła mnie na imprezę do domu swojej przyjaciółki. Nie planowałem iść. Ale potem, kiedy brała drinki, zobaczyłem, że jej telefon świeci się na stole. Normalnie by mnie węszył. Ale to... To nie było normalne. Spojrzałem w dół. Przyjdzie na imprezę, prawda? Upewnij się, że dużo pije. Tak będzie łatwiej. Kropka. Dreszcz przebiegł mi po kręgosłupie. Co? Do. Do diabła. Skończyłem z udawaniem. Ale potrzebowałem ostatniego aktu, zanim ich zdemaskowałem. Na imprezie pozwoliłem Daniel podać mi drinka. Udawałem nawet, że go popijam. Potem poszedłem do innego pokoju. Kropka, i wtedy to usłyszałem. Ma dostęp do tylu pieniędzy, szepnęła jedna z przyjaciółek Daniel. Musimy tylko sprawić, by coś podpisała. Kropka, to było to. To było wszystko, czego potrzebowałem. Wróciłem z drinkiem w ręku i usiadłem obok Daniel. A potem przy wszystkich powiedziałam, więc która z was wymyśliła ten mały przekręt? Zapadła cisza. Daniel zaśmiała się nerwowo. O czym ty mówisz? Wyciągnąłem telefon i pokazałem im zrzut ekranu, który przypadkowo mi wysłała. Dokładnie wiesz, o czym mówię. Kropka, krew odpłynęła z jej twarzy. A potem, jak w zegarku, zaczęły napływać jej fałszywe wymówki. Ale mnie już nie było. W chwili, gdy wyszedłem z imprezy, poczułem się lżej. To było tak, jakby ciężar został zdjęty z mojej klatki piersiowej. Dusząca obecność fałszywej miłości, manipulacji i lat oszustw. Wiedziałam jednak, że odejście nie wystarczy. Musiałam się upewnić, że już nigdy nie będą mogli mnie dotknąć. Pierwsza rzecz, jaką zrobiłam. Zablokowałam każdego z nich. Daniel. Jej fałszywych przyjaciół. Ludzi, którzy śmiali się ze mnie za moimi plecami. Udając moich przyjaciół. Odeszli. Następnie przejrzałem swoje e-maile, media społecznościowe i konta. Zmieniłem hasła. Zaktualizowałem pytania bezpieczeństwa. Usunąłem wszelkie ślady mojej siostry ze wszystkiego, do czego miała dostęp. Moje finanse zablokowane. Mój telefon. Zmieniłem numer. Nie tylko ją odciąłem. Całkowicie usuwałem jej dostęp do mojego życia.
Zanim skończyłem, nie było możliwości, by kiedykolwiek się ze mną skontaktowała. I wtedy zaczęły przychodzić telefony od naszej matki. Wpatrywałem się w telefon, patrząc, jak imię mojej mamy miga na ekranie. Dokładnie wiedziałam, co to było. Daniel pobiegła do niej, zgrywając ofiarę, tworząc historię, w której byłam okrutną, niewdzięczną siostrą, która porzuciła swoją rodzinę. Westchnęłam i podniosłam słuchawkę. Zanim zdążyłam powiedzieć choćby słowo, ostry głos mojej mamy przeciął linię. Co zrobiłaś, Daniel? Zacisnęłam szczękę, zachowując spokój w głosie. Mamo, czy powiedziała ci, co próbowała zrobić? Powiedziała, że zawstydziła się przed przyjaciółmi, upokorzyłaś bez powodu, a teraz wypłakuje sobie oczy. Wiesz, jak bezdusznie przez to wyglądasz. Ścisnęłam mocniej telefon. Oczywiście Daniel nie opowiedziała całej historii. Mamo, powiedziałam powoli. Mam dowód. Wykorzystywała mnie, manipulowała mną. Chciała tylko moich pieniędzy, a kiedy nie dałam się nabrać, próbowała zmusić mnie do podpisania czegoś po pijanemu. Rozumiesz, jakie to niebezpieczne, cisza. Po raz pierwszy mama się zawahała. Ale potem, jak zawsze, zaczęła się usprawiedliwiać. To twoja siostra, kochanie. Rodzina wybacza. Może po prostu nie, mój głos był stanowczy, niewzruszony. To nie jest nieporozumienie. To nie pomyłka. Dokładnie wiedziała, co robi. Kolejna pauza. Potem bardziej miękko, bardziej manipulacyjnie. Wiesz, że ma teraz trudności. Nie możesz jej trochę pomóc? Serce mi zamarło. To było to. To był powód, dla którego moja matka naprawdę dzwoniła. Nie obchodziło jej, co zrobiła Daniel. Obchodziło ją tylko to, że byłam stabilna finansowo i że moja siostra nadal mogła mnie wykorzystywać jako zabezpieczenie. Do widzenia, mamo. Klik. Po raz pierwszy w życiu wybrałam siebie. I nie chciałam czuć się z tego powodu winna. Następnego dnia zrobiłam coś, co powinnam była zrobić dawno temu. Zadzwoniłem do mojego prawnika. Hej, muszę się upewnić, że moje finanse i aktywa są chronione przed potencjalnymi próbami oszustwa. Zadała mi kilka pytań, a kiedy wyjaśniłem sytuację, nawet się nie zawahała. Musisz ustanowić bariery prawne, powiedziała. Zamroź wszystkie współdzielone konta, oznacz podejrzaną aktywność i zabezpiecz swoje aktywa osobiste. Jeśli jest zdesperowana, może próbować fałszować podpisy lub manipulować ludźmi, aby uzyskać dostęp do twoich pieniędzy. Poczułam dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa. Nigdy nie sądziłam, że moja siostra posunie się tak nisko. Ale już udowodniła.
Do czego jest zdolna. Więc nie czekałam. Do końca dnia zamknąłem stare wspólne konta, ustawiłem alerty o oszustwach na moich kontach bankowych, poinformowałem mojego pracodawcę, że nikt, nawet rodzina, nie jest upoważniony do obsługi moich dokumentów. Złożyłem zawiadomienie prawne ograniczające wszelkie żądania finansowe związane z moim nazwiskiem. To było wyczerpujące. Ale kiedy w końcu położyłam się tej nocy do łóżka, wiedziałam jedno na pewno. Daniel już nigdy nie mogła mnie dotknąć. Minęły trzy dni. Wtedy, ni stąd, ni zowąd, w mojej skrzynce odbiorczej pojawił się e-mail. Od Daniel. Temat: przepraszam, zadzwoń do mnie. Wpatrywałem się w niego. Wiedziałem, co to jest. Klasyczny poradnik manipulatora. Faza pierwsza. Próba wmówienia mi, że to wszystko było nieporozumieniem. Faza druga. Jeśli to nie zadziała, zagraj ofiarę i błagaj o współczucie. Faza trzecia. Jeśli wszystko inne zawiedzie, wpadnij w furię i obwiniaj mnie. Kliknąłem, skanując jej słowa. Nie wiem, co się między nami wydarzyło. Czuję się, jakbyś wszystko źle zrozumiała i chciałabym, żebyśmy mogły wrócić do bycia bliskimi siostrami. Proszę, możemy się spotkać i porozmawiać, chcę tylko odzyskać moją siostrę. Kocham cię. Moje palce zawisły nad przyciskiem odpowiedzi. Ale potem wróciłam myślami do tamtej nocy. Śmiech na czacie grupowym. Sposób, w jaki próbowała mnie wrobić. Sposób, w jaki postrzegała mnie jako nic więcej niż wypłatę. Zamknąłem wiadomość. Nieprzeczytany. Daniel straciła prawo do bycia w moim życiu. Najdziwniejsze w tym, że odcięłam się od siostry? Spodziewałam się, że poczuję się samotna. Ale zamiast tego zaczęłam zauważać coś innego. Ludzie, którym na mnie zależało, naprawdę, głęboko zależało, wciąż tu byli. Bliska przyjaciółka z pracy zauważyła, że nie czuję się najlepiej. Zaprosiła mnie do siebie, żeby porozmawiać. Podzieliliśmy się butelką wina. I po raz pierwszy od tygodni zaśmiałam się naprawdę głęboko. Inny znajomy wysłał mi wiadomość. Hej, widziałam, że zerwałaś więzi z Daniel. Chciałam tylko powiedzieć, że rozumiem. Jeśli kiedykolwiek będziesz chciała porozmawiać, jestem tutaj. I to mnie uderzyło. Spędziłem tyle czasu próbując zasłużyć na miłość mojej siostry. Próbując udowodnić, że jestem dla niej wystarczająco dobry. A przecież przez cały czas miałam ludzi, którzy kochali mnie za to, kim byłam. Musiałam tylko wybrać ich zamiast siebie. Ostatnia wiadomość od Daniel przyszła dwa tygodnie później. Była krótka. Wyte, myślisz, że jesteś lepszy ode mnie. Wpatrywałem się w ekran przez długi czas. A potem, bez wahania, usunąłem ją. Nie miała już nade mną władzy. Kropka I już nigdy nie będzie. Kropka Dzień po tym, jak usunąłem ostatnią wiadomość Daniel, obudziłem się inny.
Lżej, jaśniej. Przez lata dźwigałem ciężar jej oczekiwań, jej manipulacji, jej warunkowej miłości. A teraz to wszystko w końcu zniknęło. Zaparzyłem kawę i usiadłem na balkonie, obserwując, jak miasto budzi się do życia. Po raz pierwszy od zawsze nie czułam, że jestem komuś winna wyjaśnienie mojego szczęścia. Ale odcięcie się od niej nie polegało tylko na usunięciu numeru. Chodziło o odbudowanie mojego życia w sposób, który był naprawdę mój. Oznaczało to wyznaczenie nowych granic. Oznaczało to wybranie dobroci, ale tylko dla tych, którzy naprawdę na nią zasługiwali. A to oznaczało, że nigdy więcej nie wpuszczę do swojego życia kogoś takiego jak Daniel. Nie było to łatwe. Tydzień później ponownie zadzwoniła do mnie matka. Tym razem nie krzyczała. Płakała. Daniel walczy, wyszeptała. Jest w naprawdę złym miejscu. Wiem, że cię zraniła, ale wciąż jest twoją siostrą. Potrzebuję cię. Chwyciłam telefon, biorąc głęboki oddech. Stara ja, ta desperacko pragnąca potwierdzenia, akceptacji, mogła się poddać. Ale już nie. Zachowałam spokojny, stanowczy głos. Potrzebowała mnie, kiedy śmiała się, że mnie wykorzysta. Potrzebowała mnie, gdy próbowała mnie usidlić. Dałem jej szansę, mamo. Spaliła każdą z nich. Kropka Cisza. Potem po prostu nie rozumiem. Dlaczego jesteś taka zimna? Kropka To zabolało. Ponieważ prawda była taka, że nie byłam zimna. Po prostu w końcu się broniłem. Ale dla ludzi, którzy czerpią korzyści z braku granic, szacunek do samego siebie zawsze wygląda jak okrucieństwo. Nie jestem zimna, powiedziałam cicho. Po prostu skończyłam. I po raz pierwszy naprawdę miałam to na myśli. Pewnego popołudnia weszłam do mojej ulubionej kawiarni, gotowa do pisania w dzienniku, co stało się moją nową rutyną. Gdy zamawiałam kawę, usłyszałam, jak kobieta przede mną próbuje zapłacić. Jej karta nie działała. Grzebała w torebce, a jej policzki płonęły z zażenowania. Bez zastanowienia stuknąłem swoją kartą w automat. Na mój koszt, powiedziałem z lekkim uśmiechem. Spojrzała na mnie oszołomiona. Czekaj, serio. Przytaknąłem. Byłem tam wcześniej. W porządku. Jej oczy zalały się łzami. Nie masz pojęcia, ile to dla mnie znaczy, wyszeptała. Właśnie wyszłam z naprawdę złej sytuacji. Dzisiejszy dzień miał być moim nowym początkiem, przerwała, kręcąc głową. Właśnie zrobiłeś cały mój dzień. Zamrugałem, uświadamiając sobie coś wielkiego. Przez lata marnowałam swoją dobroć na ludzi, którzy na nią nie zasługiwali. Ale to nie znaczyło, że życzliwość sama w sobie była zła. Oznaczało to tylko, że musiałam dawać ją właściwym ludziom. Ludziom, którzy nie wezmą jej za coś oczywistego. Minęły trzy miesiące. Życie było dobre. Spokojne. Pewnego wieczoru zadzwonił do mnie nieznany numer.
Zastanawiałem się, czy go zignorować, ale coś w moim wnętrzu kazało mi odebrać. W chwili, gdy odebrałem, pożałowałem tego. To była Daniel. Szlochała. Proszę, potrzebuję pomocy. Milczałem. Nic mi nie zostało, wykrztusiła. Mama nie chce dać mi pieniędzy. Przyjaciele się ode mnie odwrócili. Nie wiem, co robić. Zamknąłem oczy. To było dokładnie to, co robiła mi przez lata. Zgrywała ofiarę. Szarpała moje emocje. Oczekiwała, że rzucę wszystko i ją uratuję. Ale nie byłam już tamtą dziewczyną. Przykro mi, że się z tym zmagasz, powiedziałam cicho. Ale nie mogę ci pomóc. Wzięła gwałtowny wdech. Co? Po prostu pozwolisz mi cierpieć. Pozwolisz mi cierpieć. To ją uciszyło. Nie powiedziałem nic więcej. Po prostu się rozłączyłem. I po raz pierwszy nie czułem się z tego powodu winny. Tej nocy spotkałem się z ludźmi, którzy stali się moją prawdziwą rodziną. Przyjaciółmi, którzy stali przy mnie. Ludźmi, którzy nigdy mnie nie wykorzystali, nie zmanipulowali ani nie sprawili, że poczułam, że muszę zasłużyć na ich miłość. Kiedy śmialiśmy się przy kolacji, zdałem sobie z czegoś sprawę. W rodzinie nie chodzi o to, z kim dzielisz krew. Chodzi o ludzi, którzy pojawiają się dla ciebie nie tylko wtedy, gdy czegoś potrzebują, ale także wtedy, gdy ty ich potrzebujesz. Daniel i ja urodziliśmy się w tej samej rodzinie. Ale to nie znaczyło, że musiałem zatrzymać ją w swoim życiu. Ponieważ czasami najbardziej kochającą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest pozbycie się ludzi, którzy przynoszą ci tylko ból. I dokładnie to zrobiłam. Po raz pierwszy w życiu nie chodziłem na skorupkach jaj. Nie czekałam na kolejny raz, kiedy Daniel mnie wykorzysta. Nie martwiłem się, że zostanę oszukany, zmanipulowany lub wyśmiany za plecami. Byłem wolny. A wolność smakowała lepiej niż jakikolwiek udawany związek. Skupiłam się na sobie. Zacząłem nowe hobby. Podróżowałem. Wzmocniłam przyjaźnie, które naprawdę miały znaczenie. A przede wszystkim przestałam przepraszać za to, że wybrałam siebie. Miesiące zamieniły się w rok. Daniel stała się odległym wspomnieniem. Kolejna lekcja z mojej przeszłości. Nigdy do niej nie zaglądałem. Nigdy nie zastanawiałem się, co robi. Ponieważ po raz pierwszy moje szczęście nie było już z nią związane. Pewnego wieczoru, gdy siedziałem oglądając zachód słońca, przyszła mi do głowy pewna myśl. Gdybym mógł wrócić, czy zrobiłbym coś inaczej? Odpowiedź była prosta. Nie. Kropka, ponieważ czasami ludzie, o których myślisz, że powinni kochać cię najbardziej, są w rzeczywistości tymi, od których musisz odejść. A kiedy w końcu to zrobisz, wtedy odnajdziesz prawdziwe szczęście.